Wyobraź sobie, że budzisz się pierwszego dnia września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a twoja emerytura nie wygląda już tak samo jak miesiąc wcześniej. Nie chodzi o drobną korektę ani techniczny zapis w ustawie, ale o realne zmiany, które dotyczą absolutnie każdego emeryta w Polsce. Niezależnie od tego, czy jesteś od lat na emeryturze, czy dopiero niedawno przeszedłeś na świadczenie. Dlaczego właśnie teraz rząd wprowadza pakiet reform, który zmienia podstawowe zasady obliczania i wypłacania emerytur? To nie są drobiazgi. To pięć poważnych zmian, które wejdą w życie dokładnie od pierwszego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W praktyce oznacza to, że już następny przelew, który trafi na twoje konto, może być inny niż dotychczas. I to niezależnie od tego, czy spodziewasz się podwyżki, czy myślisz, że twoja sytuacja nie ulegnie zmianie. Wielu emerytów pyta dziś, co to oznacza dla mnie osobiście. Czy moje świadczenie wzrośnie, czy może przeciwnie? Część pieniędzy zostanie zabrana w postaci nowych potrąceń? Prawda jest taka, że odpowiedź nie jest prosta i zależy od kilku czynników. Wysokości zgromadzonych, składek, roku przejścia na emeryturę, a nawet od regionu, w którym mieszkasz. Ale jedno jest pewne, nikt nie pozostanie poza zasięgiem tych zmian. W tym materiale nie usłyszysz ogólników, które niczego nie wyjaśniają. Dostaniesz fakty, czyste, sprawdzone informacje, które pozwolą ci dokładnie zrozumieć, co czeka twój portfel od jesieni dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Mówimy o korektach w wyliczeniach podstawy emerytalnej, o nowych zasadach podatkowych, o zmianach w składkach zdrowotnych i o tym, jakie dodatkowe możliwości otwierają się przed osobami, które chcą dorobić do świadczenia. Najważniejsze jest to, że te zmiany wchodzą w życie natychmiast. Nie za kilka lat, nie stopniowo, tylko od września. Dlatego właśnie teraz warto wiedzieć, co się zmienia, by nie być zaskoczonym. Gdy spojrzysz na swój wyciąg bankowy, zostań ze mną do końca tego nagrania, bo tutaj krok po kroku wyjaśnię, co dokładnie się zmieni, kogo to dotyczy i jak możesz się przygotować. Dzięki temu nie dasz się zaskoczyć, a wręcz przeciwnie, będziesz mieć przewagę, wiedząc wcześniej to, czego inni dowiedzą się dopiero z listu z zusu. To realna wiedza, która daje ci spokój i pewność w niepewnych czasach. Zaczynając od pierwszej z dużych zmian, które wejdą w życie pierwszego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, warto zrozumieć, że nie chodzi tylko o techniczne przeliczenia, ale o coś, co każdy emeryt zobaczy na własnym koncie bankowym. To jest moment, w którym system emerytalny po raz kolejny zostaje dostosowany do obecnych realiów gospodarczych i demograficznych. W Polsce od lat mówi się o tym, że system ZUS jest pod ogromną presją, ponieważ coraz mniej osób pracuje w stosunku do liczby emerytów i właśnie dlatego zmiany, które wchodzą w życie, mają tak szeroki zakres. Nie ma tutaj wyjątków, nie ma grup, które pozostają nietknięte. Wszyscy, którzy pobierają świadczenie emerytalne, będą je odczuwać. Najbardziej widoczną zmianą będzie wysokość miesięcznej wypłaty.
Władze zapowiedziały, że emerytury zostaną przeliczone według nowych wskaźników, które biorą pod uwagę nie tylko inflację, ale też średnie wynagrodzenie w gospodarce narodowej. To oznacza, że dla części osób świadczenie wzrośnie, a dla innych będzie to jedynie kosmetyczna różnica. Problem polega jednak na tym, że wraz z tą korektą wprowadzane są nowe obciążenia podatkowe i zdrowotne, które w praktyce mogą zniwelować, a nawet przewyższyć oczekiwany wzrost. Senior, który liczył na kilkaset złotych więcej, może zobaczyć na swoim wyciągu kwotę niemal identyczną jak wcześniej, a czasami nawet niższą. To jest właśnie sedno całej reformy. Z jednej strony państwo chce pokazać, że waloryzuje świadczenia, z drugiej strony musi znaleźć pieniądze na rosnące koszty opieki zdrowotnej i świadczeń socjalnych. Druga wielka zmiana dotyczy podatków. Od kilku lat w Polsce funkcjonuje zasada stopniowego zwiększania opodatkowania emerytur, co jest częścią szerszej strategii tak zwanej podatkowej równowagi. W praktyce oznacza to, że coraz większa część emerytury jest wliczana do podstawy opodatkowania i tym samym podlega podatkowi dochodowemu. Do tej pory wielu emerytów miało poczucie, że świadczenie, które otrzymują, jest wolne od większych potrąceń fiskusa. Od września dwa tysiące dwudziestego piątego roku to się zmienia, bo próg opodatkowania będzie niższy, a część ulg zniknie. To prowadzi do sytuacji, w której osoby z emeryturą nieco powyżej średniej mogą nagle odkryć, że muszą co roku rozliczać się z fiskusem i że ich realny dochód netto maleje. Trzecim obszarem są składki zdrowotne. W Polsce temat ochrony zdrowia budzi ogromne emocje, bo wszyscy widzimy, jak trudno jest dostać się do lekarza czy specjalisty. Rząd tłumaczy, że bez zwiększenia składek system się załamie. Dlatego właśnie od jesieni dwa tysiące dwudziestego piątego roku składka zdrowotna potrącana z emerytur rośnie. Dla wielu osób to będzie zauważalny spadek tego, co faktycznie otrzymują na rękę. Co gorsza, ta zmiana dotyczy absolutnie wszystkich bez względu na wysokość świadczenia. Oznacza to, że nawet osoby z najniższymi emeryturami będą zmuszone oddać większą część swoich pieniędzy na system zdrowia. Rząd argumentuje, że w zamian seniorzy otrzymają lepszy dostęp do świadczeń i programów medycznych, ale wielu ekspertów ma wątpliwości, czy rzeczywiście tak się stanie. Niezwykle ważnym elementem reformy jest również nowy sposób przeliczania świadczeń dla osób, które decydują się pracować na emeryturze. Do tej pory obowiązywały dość restrykcyjne limity dorabiania, które sprawiały, że po przekroczeniu pewnej kwoty świadczenie było automatycznie obniżane. Od pierwszego września te zasady zostaną złagodzone. To oznacza, że osoby aktywne zawodowo będą miały więcej swobody i nie będą musiały obawiać się natychmiastowych kar za przekroczenie limitów. Rząd liczy na to, że w ten sposób zachęci seniorów do pozostania na rynku pracy, co z kolei ma wspierać całą gospodarkę. Dla wielu emerytów to dobra wiadomość, bo dorabianie staje się coraz częściej koniecznością, a nie tylko dodatkowym wyborem. Wysokie ceny żywności, energii czy leków sprawiają, że samo świadczenie często nie wystarcza na godne życie. Kolejna bardzo delikatna zmiana dotyczy emerytur rodzinnych i świadczeń dla osób owdowiałych. Do tej pory zasady obliczania renty rodzinnej były stosunkowo stabilne, ale od jesieni wprowadzone zostaną korekty, które zmniejszą możliwość łączenia kilku świadczeń. W praktyce oznacza to, że wdowy i wdowcy mogą otrzymywać mniej pieniędzy niż dotychczas, jeśli jednocześnie pobierają własną emeryturę i część renty rodzinnej. Rząd tłumaczy tę decyzję koniecznością uporządkowania systemu i sprawiedliwego podziału środków, ale dla tysięcy rodzin będzie to oznaczać trudniejszą sytuację finansową. Warto też wspomnieć o inflacji, która w ostatnich latach była jednym z głównych problemów polskich gospodarstw domowych. Choć rząd zapewnia, że mechanizmy waloryzacyjne mają chronić emerytury przed utratą siły nabywczej, wielu ekonomistów zwraca uwagę, że waloryzacja zawsze działa z opóźnieniem. To znaczy, że podwyżki emerytur wchodzą dopiero wtedy, gdy ceny już dawno poszły w górę. Seniorzy doskonale to wiedzą. Wystarczy spojrzeć na rachunki w sklepach czy za prąd. Dlatego nawet jeśli nominalnie emerytura wzrośnie, w praktyce jej wartość może być niższa niż rok wcześniej. To wszystko razem sprawia, że zmiany od pierwszego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku są tak istotne. Nie, mówimy tu o kosmetyce, ale o reformie, która zmienia reguły gry. Dla niektórych to będzie szansa na nieco wyższe dochody, dla innych bolesne zaskoczenie w postaci niższego wpływu na konto. Wspólnym mianownikiem jest to, że każdy emeryt w Polsce odczuje te zmiany. Dlatego tak ważne jest, by wiedzieć o nich wcześniej, a nie dowiadywać się dopiero z listu z ZUS czy od księgowej. Kiedy rozmawiamy z emerytami, często pojawia się pytanie, co mogę zrobić, żeby przygotować się na te zmiany? Najważniejsze jest zrozumienie, że świadczenie, które dostajemy, nie jest stałe i może się zmieniać. Trzeba być świadomym mechanizmów, które rząd stosuje i śledzić, jak wyglądają własne potrącenia. Wiele osób nie zagląda dokładnie w swoje wyciągi, a to właśnie tam widać, jakie składki i podatki są pobierane. Zrozumienie tego daje poczucie kontroli i pozwala lepiej planować budżet. Niektórzy decydują się na dodatkowe źródła dochodu, inni na oszczędności czy inwestycje, ale podstawą jest wiedza. I to jest właśnie to, co chcę Ci przekazać w tym materiale, żebyś nie był zaskoczony i żebyś wiedział, jakie konsekwencje niosą ze sobą decyzje polityków. Jesień dwa tysiące dwudziestego piątego roku zapisze się w historii polskiego systemu emerytalnego jako moment, w którym każdy emeryt musiał dostosować się do nowych realiów. Być może niektóre zmiany będą korzystne, inne trudne do zaakceptowania, ale jedno jest pewne. Świadomość i przygotowanie to twoja największa przewaga. Bo lepiej wiedzieć wcześniej i reagować, niż dowiedzieć się za późno i martwić. Dlatego zostań ze mną do końca i poznaj dokładnie, jak te zmiany będą wyglądać w praktyce, bo wiedza daje spokój, a spokój w tych czasach jest bezcenny. Yeah.